Opening pistacji? No tak. <laughs> Czekaj, powiedziałem opening pistacji? <laughs> Kurwa macie. Już jestem przećpany. Dobra, czekaj, ja muszę zrobić porządek na tym, na pulpicie. Kurwa, <laughs> na biurku. To mi dzisiaj przyszło. Małe, o jest. Okej. Jest, uwaga, nowa podkładka. Niezażygana podkładka jest. <laughs> Także zmiany, zmiany. O kurde, tylko tutaj będzie logo pewnej gry, za którą mi nie płacą. <laughs> Ale no trudno, to jakoś przeżyjemy. Dobra, polujemy na tą kartę za 2700 euro. To jest pierwsza złota karta w One Piece. O kurde. Jest problem. Ej, dobra, to wygląda, jakby to było sponsorowane przez pewną grę, czekaj. Jest trochę syf, nie? Czy nie? Czy można? Oczywiście wszystko jest ten. <laughs> Nie, dobra, to wygląda, jakby było sponsorowane. Jak ja mam to zakryć? Żeby nie było tego widać. Odwróć na drugą stronę. O kurwa. Ty, mądre. Ej, mega mądre, dziękuję. <laughs> Nie, szczerze, nie pomyślałem o tym. Będzie w ten sposób. To tutaj mamy... To są toploadery na ultra potężne dropy. Tutaj gdzieś mam koszulki. O właśnie, jedne koszulki są. Drugie też są. Pyk. Oczywiście koszulki za 3 ziko. Booster box, zamówiłem sobie mały smutny miś. Taki sklep ma bardzo tanie karty, nie jest to w żaden sposób sponsorowane, po prostu tam kupuję i tyle. Dobra, lecimy. O, dawno nie było, powiem tak. Dawno nic nie było otwierane. Oczywiście polujemy na kartę za ponad 10 tysięcy złotych. Okej, muszę sobie przypomnieć, dobra, tutaj jest Marco, jedzący sobie coś. Czekaj, muszę odkładać to jakoś. Może w tą stronę? Pyk. Za booster 400 zł. Za to, co właśnie otwieramy. Bepo. Bardzo fajna karcioszka. Nico Robin. Super Arcik. Tu jest Kozuki Oden. Tu jest jakiś coś też. Usopp to jest chyba lider? Nie, to jest Common. Jagger D Soul. A to nie wiedziałem, że on ma D w nazwie. I pierwszą kartą jest Common. A nie, przepraszam, jeszcze coś gdzieś za tym. Dwie karty, ale no powiedzmy sobie wprost, nic ciekawego. Szukamy czegoś. Ty. Czemu on wygląda na tym jak jakiś PDF? O kurde. Nie wiem, kto to jest, nie pamiętam tej postaci. Tu jakiś Richie, też nie kojarzę. Pierre. Red Force. A, tu są te fajne, fajne karty, że masz po prostu kadry z mangi. Wako Shot. A, to jest ten pirat. Alman Nohal.
Dobra, Bonk Punch. To też common zwykły. Ultra common. Czarna dziura. Izo. Lim i Jasop. Uuu, gówno. Znaczy, no, powiem tak, nic nie warte, ale świeci i ładnie wygląda. Tony Tony Chopa. Okej. Tu jest trzy oka koleżaneczka. Ale no ona jest commonem, nie? Tu jest nawet. Nie świeci, nic kompletnie z nią nie ma ciekawego. Sanji. Nico Robin. Okej. Never underestimate the power of miracles. A to jest kadr po prostu z mangi. Jimbe Nuda. Tu jest ultra common. A taka ładna karta, ale no ultra common. O Jezus. Okej. Ultra common, jak coś. Shanks. Gdyby on się świecił jakoś, to by była super karta. A tutaj R-ka zwykła, świeci mu się hełm i za tym mamy Kuzan, który też jest R-ką zwykłą. O, przepraszam, jeszcze <gasps> mamy świecącego tego. Dona? Ale to gdyby było tego, złota obramówka, to by było coś warte. A tak to jest nic nie warte. Muszę uważać, żeby nie zniszczyć. Oho, coś już sobie zaspoilerowałem jakąś kartę z tyłu. Dobra, ale to szybko. Avallo Pizarro? To jest najlepsze, że świat One Piece'a jest taki duży, że ja patrzę na połowę postaci i ja nie pamiętam, gdzie one się pojawiły. O, małpa. A, pamiętam, jak kiedyś małpę robiłem, jak się pojawiła małpa w kartach. Peach Bird. Peach. Okej. Aha, to jest Pirat Czarnobrodych. Dobra, tego kojarzę. To jest z gry art. Wygląda bardzo brzydko. No ale jest. Uuu, Kid. Szczerze chciałbym jakiegoś fajnego arta z nim. I SR, dobra. To jest troszeczkę lepsza karta. Tak odrobinkę lepsza. Pewnie nic nie warta. O, tu jest taki zwykła RK, tu jest SRK. Czyli jest lepsza, ale nadal gówno. Nie szukamy tego. Znaczy szukamy, ale no, nic ten. Usopp. Richie. Sanji Penguin. To są ten, od Trafalgara. Trafalgar Law. O, Luffy. Dobra. Belo Betty. Proszę bardzo, zbliżenie na arci, gdyby ktoś potrzebował. Okej. Wire. A Kid Pirate, to ja nawet nie wiedziałem, że on miał go w załodze. Tego gościa. Jean Bart. To jest Sniper i... A, zwykły Sanji. Mam już tego Sanjiego. No to jest SRK, ale nadal średnie. Poster. No ale liczę na mankę jakąś w końcu. Tak, oni szukają skarbu, tytułowego One Piece. I pływają po wyspach. O, Rob Lucci! Też bardzo ten. Bardzo fajna, fajna postać. Muszę nadrobić mangę. No polecam, polecam, bo fajne rzeczy się bardzo w mandze dzieją.
Takie dużo, dużo lorowych rzeczy wychodzi, więc jest git. Roblucci. Alwida znowu się pojawiła. Konik. I okej, Sakazuki i gówno. No niestety. Dobra, pek, pek. Shachi Penguin. Okej. Nico Olivia. Ona była matką Nico Robin? To była ona, nie? Albo opiekunką? Już nie pamiętam, jak to tam. Brook. Red Force. Co to, małpa? Aha. Book Punch. Red Hair. Ty, nie wiedziałem, że oni mają małpę w tym. To jest tak zawsze szybko pokazane. Czyli piracką wersję. Nico Robin. Okej. Nie mogę porwalek teraz. Ty, nie wiem, czy widzisz, ale mam teraz opening. Usopp. Special Mugi Ball. O Jezu. Właśnie to jest design postaci, że ludzie... Kurde... Że jak ludzie zarzucają One Piece'owi design postaci, że wiesz, wyglądają dziwnie, to jest to, co mają na myśli. I rzeczywiście no to wygląda ten... To wygląda dziwnie, ale takich postaci jest mało. O, tu jest Crocodile na przykład. No Crocodile wygląda jak zajebisty gościu. Nami. Okej. Świeci się i... Dereshi. Crocodile to taki Pokémon. Crocodile to takie zwierzę, gad chyba. Nie, właśnie Butex, chodzi o to, że design niektórych postaci rzeczywiście jest chujowy, ale to jest naprawdę mniejszość, jeżeli chodzi o to. A mówię, nawet pod względem fabularnym jest super. Jak często odcinki się pojawiają? Co tydzień One Piece'a. Teraz aktualnie jest przerwa. Rockstar. Okej, to jest dziwny jakiś arcik. Nie podoba mi się. Ale teraz pewnie jakbym miał... Pewnie mangę bym czytał mimo wszystko. Ale w ogóle jest... Ty, tak mi świeci to światło tutaj. Dziwne to jest. Sabo. O, Ultra Common. O, mówię, to jest... No, to jest ten design taki dziwny. I... Nico Robin. Diablica. I Erka też. No nie. No, wygląda na to, że na razie, szczerze, na razie nic nie poleciało fajnego. Ja jestem z mangą nawet na bieżąco. Tony Tony Chopa. Kid. Kid. A, to on też był u Kida, rzeczywiście. Obejrzałeś 1000 odcinków? No tak. Ale musi być ta konkretna karta. A to jest Armia Rewolucjonistów. Właśnie, tu jest tyle, mówię, tyle fajnych rzeczy. Piraci Białobrodego. Bello Betty. Już pokazywaliśmy ją. Nico Robin. Black Vortex. I... Jakiś dropik może? Buggy.
No, jest Don Flamingo. Ale R-ka zwykła. Ty, halo, nic nie oddaje ten box. Nic kompletnie nie oddaje. Super, super. Koszt takiego 400 zł. Ja zamawiałem na malysmutnymis.pl, czyli tam mały smutny miś. I to nie jest reklama, po prostu od samego początku, jak zacząłem zamawiać karty, to praktycznie tylko u niego zamawiam, bo jest naprawdę ten spoko cenowo, szybko wysyłka i tak dalej. Marco. I już karty się powtarzają niestety, ale ja bym chciał, żeby te z tyłu się ten powtarzały. Vasco Shot. Okej, Bello Betty. Luffy. Znowu ten. O, tego też mieliśmy już. Killer. O Jezu, on miał dziwne to backstory, jeżeli dobrze pamiętam, ale mu się coś tam dziwnego stało. I uwaga! No, gówno. Na razie totalne gówno, kał i nic. Była kiedyś, za 30 lat temu można było ważyć boostery Pokemonów. I rzeczywiście to był problem. Ale tak to już chyba tego nie ma. Chociaż było też, pamiętam, drama w Pokemonach, że że w zależności od tego, jaką miałeś kartę z kodem, to od razu mogłeś wiedzieć, czy jest tam drop, czy nie. Hongo, co to jest? Też widzę pierwszy raz tą postać. Okej. Cyk. Katarina Devon, Monkey D. Luffy, U, Zoro. I? No nie, no już mieliśmy. Mieliśmy. Chio Chips chyba? To zbierałem, to była jedyna rzecz. Ale tak to nic. Sanji, Gecko Moria. Pamiętam, że ten ark, jak oglądałem, to zmotywował mnie do przejścia na tą wersję bez przedłużaczy. No, wymęczył mnie ten ark bardzo, bardzo mocno. Mimo tego, że no był niby spoko, były tam jakieś momenty, ale no kurde, męczący był bardzo. Ta, najgorsze Pokemony mają. W Pokemonach masz... W Pokemonach chodzi o nostalgię też. Że widzisz Pokemona i tak mówisz, o, ale super, Nami, Ultra Common. <gasps> O nie, już myślałem, szczerze, już myślałem, że to coś super, a to jest po prostu karta lidera i ona ma po prostu inaczej wygląda. Buggy i... Yasopp. Nic, na razie żadnego, kompletnie żadnego trafienia. Mr. One. Nawet nie pamiętam, że on był czarnoskóry, ale może rzeczywiście tak było. Marco, Małpeczka, Nico Robin. O, tego też mam. No, już te karty się bardzo powtarzają. Ile w ogóle? A nie, nie ma pokazane, ile tu jest w secie. I uwaga, BUM! SRK. No nie, to nadal... My szukamy jakimś tam Secret Art Rare, czy coś takiego to jest. Okej, i... O, to jest ten Don, to sobie też go wezmę. Mr. One, Lindbergh, Charlotte Pudding, Jozu. Nie, gówno, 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 Buggy, lider i... No niestety, <laughs> na razie Na razie nic. Ale to trzeba siedzieć w temacie. Obstawiam, że się zwróci. Nie no, szansa <laughs> jest malutka, ale tutaj polujemy na największą wygraną, czyli złotą kartę. Moji, Lim. No to jest ta. I gówno. <laughs> Ej, szczerze? Szczerze, to jest najgorszy opening, jaki do tej pory miałem, bo nie to, że nie poleciało. Nie, no nie poleciało nic po prostu na razie. Ale zaraz będzie. Giga karta, czuję to. Sanji. O, no właśnie, to jest ten design. Ale szczerze, ja nie kojarzę w ogóle nawet tej postaci. Kiedy ona się pojawiła. Ale no, jest parę postaci, które tak dziwnie wyglądają. Rockstar, Tony Tony Chopa i proszę, gówno, gówno, ej no halo, nic nie leci. No normalnie były booster boxy, które mi się zwracały nawet. Ale to chyba nie będzie jeden z tych. Chyba że, dobra, ja już rozumiem, o co chodzi. Że ja nie dostałem do tej pory żadnego dropu, ponieważ będę miał jeden drop. Jeden giga potężny drop, który odda wszystko. Tak będę sobie powtarzał teraz. Jedna karcioszka. Marco, Brock. Okej, to już widzieliśmy te karty milion razy. Killer. Uwaga! Bu! O kurde, ty. Okej, to jest coś warte. To jest coś warte, ale ile? To jest zwykła RK z tym. To jest po prostu alternatywny wygląd. Także ona coś będzie, ale to nie wiem, parę euro dosłownie. To jest 151, też mam dość dużo zapakowanych. Mam 10 booster bundli, 2 Ultra Premium Collection, chyba 3 zestawy z Alakazamem. Poster Collection też mam, no to troszkę 151 mam, ale to 151 to jest tak samo jak ten. Jak nowy set z Pokemonów. Nie opłaca się kompletnie tego otwierać. Nami, Building Snake i Shanks SRK, ale to jest zwykła SRK. To nie jest taka, wiesz, ultra, ultra art. To nie, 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 nie to, nie to. Nikt tego nie będzie chciał. A pewnie wziąłbym tak z 10 ETB-ków, żeby sobie leżały. A dobra, ja muszę tutaj pokazywać te karty, bo ja tak niżej. Uwaga, Gigadrop! Nie, ona nie jest gigadropem, on jest gigadropem. No nie, to jest zwykła RK. Świeci, ale jest syfem. To nie tak. To nie tak miało wyglądać. Ej, nie, niemożliwe, niemożliwe, że Że nie będzie żadnej karty tej, takiej wiesz, potężniejszej. Nico Olivia. Sekunda, wezmę sobie. O, tak, tak, tak. Hit. Red Force. Sanji, Jimbe, jakaś manga, Jozu. Okej, czuję, że tutaj coś jest. Za tą kartą nie. Za tą kartą nie. I pół. A, SR-ka zwykła. No nie, to nie jest to. To nie jest to. <laughs> Nie jest to. Halo, gdzie są dropy? Gdzie są potężne dropy? Bepo. Dobra, to już też było. Tak naprawdę mógłbym przechodzić od razu do tej. Do ostatniej karty. Musi! Giga drop, giga drop, teraz. Po tej karcie. Bum! O kurwa. Ty. Ej, ale to jest SRK z tym, z gwiazdką. I nie wiem, ile to kosztuje. Ty, ładnie wygląda. To już jest połowa sukcesu. Ale czy to jest cokolwiek warte? Secret Illustration Rare musi polecieć. To jest jeszcze nie wszystko stracone. Hit, Monster, Małpka, Black Vortex, Roblucci, Brock, Brook. O, Trafalgar Law. Za 2 dni wychodzi rework owocu. Oho, Uta. I SRK. Tylko że to jest zwykły czarnobrody. Wyglądał fajnie, ale nie wydaje mi się, żeby coś był warty. No to z 25 euro oddało na razie w kartach. I został ostatni booster, znaczy przedostatni. Nico Robin. Dobra, to już szybki skip leci. Żebyśmy dotarli do mięcha. Okej, i po tej karcie... Ej, nie, niemożliwe. Niemożliwe, że nic nie będzie. Jak się na to... I tak lepiej niż Pokemony, powiem tak. Nawet jeżeli by tu wyleciało gówno, to i tak to jest 5 tierów lepiej niż Pokemony. Dobra. Druga. Trzecia karta. <laughs> Gecko Moria. Dobra, tutaj załoga Czarnobrodego. Panel z mangi. Małpeczka. Karasu. Don Quixote. Hit. I uwaga, BUM! No, niestety nie ma tego, czego chcieliśmy. Szczerze byłem przekonany, że są gwarantowane dropy. Okazuje się, że się czegoś nowego dowiedziałem. I tyle. No niestety, gówno, gówno poleciało. Okej. O, jest. Ładnie zapakowany. Nic mu się nie stanie. Raczej.
Ty, ale duże są te top loadery. Ogromne. Mogło być lepiej, ale mówię, Pokemony i tak są o wiele gorsze, bo z Pokemonów chyba nic takiego mi fajnego nie dropnęło. A tutaj moją najlepszą kartą jest karta za 70 euro? Albo coś w tym stylu? No, coś takiego. Dobra, także ja uciekam. Dzięki za dzisiaj i... Co dzisiaj mamy środę? No to pewnie na weekend może odpalę streama, albo może odpalę na YouTubie. Zobaczę. A, tutaj. Pa, pa.